Mortal Kombat. Odłożę, bo żeby nie stała mi się krzywda. Ale to był piękny zwiastun. Ale wiecie co? Grzech jest opowiadać o tym pięknym zwiastunie, gdy na zewnątrz mamy tak piękną pogodę, więc e, cóż, chodźmy na plener. Mamy luty, jest wiosna, jest dwadzieścia jeden stopni, jak nie więcej, bo jest ładna pogoda. Tak samo jak ładny jest zwiastun najnowszego Mortal Kombat. Jak byłem mały, to zawsze były takie dwie kultowe bijatyki na automatach i nie tylko. Mm, odnośnie serii Mortal Kombat, no nie jestem zbytnio, jeśli chodzi o dzieciństwo, nie jestem związany z tym. Zawsze bardziej moje serce należało do Tekkena, a już szczególnie jak wyszło Tekken pięć. No ale za sprawą rebootu w dwa tysiące jedenastym roku wyszedł Mortal Kombat, inaczej zwany jako Mortal Kombat dziewięć. Oczywiście byłem za młody, żeby grać w te gry, więc tradycyjnie musiałem poprosić babcię, by mi kupiła to, więc gdy babcia mi to kupiła, odpaliłem i zachwyciłem się, mimo że było po angielsku gra, nic nie rozumiałem, no to i tak byłem zachwycony tą bijatyką i tym oczywiście kultowym znakiem rozpoznawczym dla serii, czyli
Fatality.
Samo Mortal Kombat czym jest? No jest to po prostu zwykła bijatyka, kontratak na wydanie Street Fightera dwa. Stała gra za sprawą Eda Boona i Johna Tobiasa w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Były to kultowe trzy gry na automaty, później dopiero się rozwinęła. Oczywiście z samym tytułem były też problemy, bo ponad kilka miesięcy próbowali wymyślić w ogóle tytuł i aż dopiero pod sam koniec wymyślili, ej dobra, to może jakiś kombat zrobimy, no i tak się narodził Mortal Kombat. Sam Mortal Kombat, no jeśli myślicie, że to jest wielka bijatyka prosta z ludźmi i kolorowymi ninja, no to trochę dobrze myślicie, ale musicie wiedzieć, że za sprawą właśnie wspomnianego rebootu w dwa tysiące jedenastym roku seria stała się strasznie skomplikowana i wiecie, te wszystkie postacie, które były wtedy dwuwymiarowe, nadały całej serii mocny charakter, to znaczy już później były to postacie naprawdę z krwi i kości. Scorpion i Sub-Zero, którzy w kultowym filmie Paula Wesa Andersona, czyli pierwszej ekranizacji Mortal Kombat, byli po prostu zwykłymi henchmenami do odstrzału, później wyrosły na naprawdę znakomite postacie. No i tak samo jest z innymi, na przykład Johnny Cage, czy Goro, czy inni bohaterowie, którzy na początku sprawiali wrażenie po prostu pustych bohaterów, później nabrali naprawdę dużego charakteru i chyba najbardziej przez to ta seria wyrosła. Mimo tej całej absurdalnej fabuły traktowała się naprawdę serio. No ale dobrze, na pytanie teraz wchodzi film i nie wiem, chcecie nadrobić coś, chcecie przynajmniej wiedzieć, o co chodzi w tym, no to jest sobie Shang Tsung i ma swoją wyspę i organizuje turniej Mortal Kombat.
I w zasadzie tyle. Mamy gościa z czterema rękoma, dwóch ninży, typa, który jest gwiazdą, Sonię, który jest generałem, Raidena, który jest bogiem piorunów. Zatem od czego zacząć, jeśli chcecie przygodę z Mortal Kombat? W zasadzie no zacznijcie od dziewiątki, bo dziewiątka jest takim pięknym rebootem. No i tutaj smutna informacja dla ludzi, którzy lubią bijatyki na pecety. Z jakiegoś powodu gra została usunięta ze Steama, więc niestety szkoda. Potem mamy Mortal Kombat dziesięć i Mortal Kombat jedenaście i w zasadzie tyle. No ale przecież był jeszcze kultowy film. Ja, ja wiem, jakie szczęście mają adaptacje gier, aczkolwiek moim zdaniem już ta passa słabych ekranizacji została przerwana. Za sprawą już kultowego reżysera Paula W S Andersona, twórcy takich hitów jak Resident Evil czy Alien versus. Predator z P G trzynaście. Obcy i Predator z P G trzynaście. Jest to na pewno ciekawy gość, który bardzo dobrze moim zdaniem oddał tym, czym miał być Mortal Kombat wówczas w tych latach dziewięćdziesiątych. Do tego stopnia, że no, tam nie trzeba zbyt dużo. Mamy wielki turniej i bohaterowie muszą się nawalać. Dodajmy jeszcze jakiś wątek o zemście, parę naprawdę charyzmatycznych bohaterów i no w zasadzie mamy sukces.
Excellent.
No, oczywiście minusem tego filmu było brak fatality. Jeśli chcecie rozpocząć swoją przygodę filmową, no to wystarczy obejrzeć po prostu pierwszy Mortal Kombat. Będziecie wiedzieli, o co chodzi. Albo kupisz tę kiczowatą konwencję i Christophera Lamberta rzucające suchary, albo nie. To, co mi się podoba najbardziej w nadchodzącym filmie, to, że kontynuuje i bierze stylistykę z Mortal Kombat dziesięć i jedenaście i przywraca to nie wstydząc się. Mamy masę kampu, czyli świadomego kiczu. Postacie, które wyglądają tak absurdalnie, wykończenia wyglądają też absurdalnie, aczkolwiek też pięknie z tą choreografią. Nie ma tutaj żadnego przymrużenia oka, nie ma tu też takiej parodii, że ej, patrzcie, jak to było śmiesznie w latach dziewięćdziesiątych, jak, jak, jak walczyli, jak walczyli, bo to głupie, nie? Mimo że reżyser nie robił wcześniej nic poza teledyskami, jednak czuć, że zrobi z tego coś naprawdę dobrego, jakąś mięsistą bitkę, kino kopane, którego dawno nie było. Podoba mi się też to, jak wyglądają te walki. Próbują być bezkompromisowe, ale i tu jest też jeden element, za co niby powinienem hejtować, ale moim zdaniem jest jak najbardziej dobry i pokazuje, że twórcy wiedzą, co robią. W filmie mamy nowego bohatera, który nie jest związany w ogóle z uniwersum gier, czyli Cole'a. I Cole moim zdaniem jest widownią tak naprawdę. Najprawdopodobniej on będzie naszymi oczyma. To jest bardzo prosty zabieg, to znaczy, no jeśli chcesz nas wprowadzić w jakiś świat, no to wprowadź nowego bohatera, któremu będzie się mówiło, co jak co znaczy i on będzie reagował właśnie tak, jakbyśmy to my reagowali. To samo, co zresztą jest robione od setek lat w kinie. Przykład Harry Potter albo Luke Skywalker. Wkracza w świat Jedi, tak samo Harry'emu Potterowi tłumaczy się, co i jak wszystko działa i to właśnie my jesteśmy tak jakby tą osobą i to razem z nim podziwiamy świat. A wiem, że bez tego bohatera, no to byłoby trochę zgubne. Mamy taki przykład, film Duncana Jonesa Warcraft, który wprowadza nas w świat orków, ludzi, przynajmniej dla mnie niezaznajomego w ogóle z serią gier Warcraft.
No to kompletnie nie wiedziałem, o co chodzi tam. No i nie, nie potrafiłem jakoś się wczuć. Tutaj mam wrażenie, że jest inaczej. Jest to dla starych wyjadaczy, zjedli zęby na grach, no i też nowych widzów i mam nadzieję, że ten film, kurczę, zarobi. No to zrobią sequel. Kurczę, Mortal Kombat to jest taka marka, która aż prosi się o takie dobre uniwersum filmowe. No był też ten serial, było animowany film o Skorpionie. Dalej by się chciało, żeby wprowadzić to nas w świat Hollywood. Podoba mi się to, że nie mamy tu ani jednego znanego aktora. Mamy jakichś kaskaderów, którzy byli w filmach Marvela. Strasznie mnie to cieszy, bo wiem, że wzięli ludzi, którzy serio umieją się bić, a nie no po prostu wzięli, nie wiem, sławnego aktora. Ja nie mówię, że taki zabieg jest zły, ale no jeśli chcesz zrobić film, który jest oparty na wielkiej bijatyce, no to zaangażuj w to ludzi, którzy już potrafią się bić, którzy są w tym zawodzie. No i czekamy też na kultową walkę w zwiastunie, która wygląda rewelacyjnie, czyli Scorpion i Sub-Zero. I jeszcze jedna rzecz, kultowy motyw muzyczny oczywiście w tym zwiastunie, no bo jak to tak nie użyć słynnego bo to jest tak kultowy utwór, gdzie nawet osoby, które nie znają, to wiedzą, o co chodzi.
Mortal Kombat.
To tyle i na zakończenie powiem, że no Team Sub-Zero, no bo lód.